Betterware jest moim partnerem w biznesie. Dla mnie konferencje firmowe to wspaniała okazja, aby poznać najlepszych w tej branży, dowiedzieć się o nowościach oraz na własne oczy zobaczyć wspaniałe nagrody, które są do zdobycia. Traktuję swój biznes bardzo poważnie, dlatego obecność na takich wydarzeniach jest dla mnie obowiązkowa. Więc jeżeli ty również chciałbyś, aby współpraca z Betterware była twoją karierą zawodową, to na kolejnej konferencji nie może ciebie zabraknąć.
Jestem przekonana, że decyzja o udziale w konferencji Betterware diametralnie i pozytywnie wpłynie na rozwój mojego biznesu oraz każda osoba, która poważnie traktuje biznes w Betterware oraz realizację własnych marzeń i celów, powinna zrobić absolutnie wszystko, a nawet więcej, aby być obecna na takim szkoleniu.
Na konferencji Betterware jestem już po raz drugi. Za pierwszym razem byłam tu ze swoim sponsorem, dzisiaj jestem tu ze swoim zespołem i wspólnie świętujemy nasze sukcesy. Dlaczego warto tu być? Przede wszystkim dla ludzi i atmosfery, jaka tutaj panuje. Firma dodatkowo gwarantuje profesjonalne szkolenia, dzięki którym dostajemy dużą dawkę motywacji na kolejne tygodnie i miesiące naszego działania. Dodatkowo podczas konferencji firma przedstawia nam super produkty. Tym razem również firma stanęła na wysokości zadania i produkt, który niedługo Wam pokażę, na pewno Was zaskoczy. Oczywiście nie musicie wierzyć mi na słowo, po prostu bądźcie z nami następnym razem. Do zobaczenia, zapraszam.
W firmie Betterware jestem od stycznia, od marca jestem liderem. Na konferencji w Opalenicy jestem po raz pierwszy. Konferencja ta była bardzo motywująca. Do domu wracam bardzo zmotywowana i pełna energii. Energię tą przekażę moim ludziom. Na pewno na następną konferencję przywiozę ich tutaj wszystkich.
Jestem właśnie po konferencji Betterware. Jest to dzisiaj dla mnie wyjątkowe wydarzenie, ponieważ jest to moja pierwsza konferencja firmowa oraz również dlatego, że zostałam dzisiaj na niej wyróżniona za tytuł lidera osiągnięty po dwóch miesiącach współpracy. Do wejścia do firmy, do zapisania się do klubu przekonała mnie włoska marka kosmetyki Bottega Verde. Są to najwyższej jakości włoskie kosmetyki ze składnikami aktywnymi naturalnymi, które sama stosuję, polecam moim klientkom i do których wypróbowania zachęcam również Ciebie, bo tak dobrze działających kosmetyków wszechstronnych w tak przystępnej cenie na rynku nie znajdziecie.